Pierwszy dzień jest za nami, obyło się z przygodami oczywiście. Parę ładnych dziewczyn przykuło naszą uwagę i postanowiliśmy się zatrzymać w rowie <laughs> na parę minut. Ale z pomocą kibiców udało nam się z niego w końcu wyjechać. Dziewczyny nie chciały jechać z nami, zostaliśmy sami dalej w dwójkę, <laughs> biedni. No i rajd się układał coraz lepiej dla nas, coraz pewniej czuliśmy się na odcinkach. Troszkę po tej przygodzie straciłem zaufanie do siebie, do opony. Tak i się czułem troszkę niepewnie, ale znowu wszystko zaczęło iść w dobrą stronę, wszystko było coraz lepiej. No tu naprawdę ciężko robić dobre czasy z tego względu, że czołówka już jedzie ten raz po raz któryś z kolei i znają w zasadzie każdy zakręt, każde cięcie. Ja cały czas widzę, że ten mój tor jazdy nie jest idealny, nie jadę tak dokładnie, jak powinienem. No również parę miejsc również jadę za ostrożnie, niektóre znowu za szybko, gdzie tracę czas. Także no liczymy, że jutro będzie jeszcze fajniej i jeszcze się więcej nauczymy, ale generalnie uważam, że naprawdę nie jest źle.